A oto nekromanta na koszmarnym poziomie trudności. Przed chwilą zagadałem sobie z Wariwem tutaj, bo biegał mi z tym wykrzyknikiem nad głową. Przypominam, że odporności wyglądają tak, jak wyglądają. Niewiele nam brakuje do stworzenia pryzmatycznego amuletu. Potrzebujemy tutaj tylko kilku kamyczków. Fajnie, żeby jakaś kapliczka klejnotów nam się trafiła, to rubin mielibyśmy już załatwiony i zabrakłoby nam tylko jeszcze ametystu bez skazy jednego. I mielibyśmy pryzmatyczny amulecik, teresy by nam troszkę wzrosły, bo na razie to no nie jest źle, ale jednak wiadomo, chodzimy na koszmarze już, więc trzeba się mieć na baczności. Mamy zbroję z kości, no szału nie ma, to jest taka pseudo zbroja z kości i szybko lepiej nie będzie, ale poza tym co? Poza tym mamy zęby, muszę sobie przypomnieć, tutaj sobie przypisałem pod F4, tu pod F3. Włócznia będzie cały czas pod lewym przyciskiem myszy, chyba jest w porządku, najemnik 38% odporności. Niedługo pewnie 40 mu tutaj stuknie, jakkolwiek by to nie brzmiało. No dobra, wychodzimy w teren, idziemy zrobić zadanie z siedliskiem zła. Za chwilę oddam pierwszy strzał z naszej włóczni z kości albo z zębów. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie i ile tego wyjdzie. Zajrzymy sobie do domku. Może jakaś skrzyneczka. Ej, o czemu tutaj? Aha, tu jest skrzynia, jejku. Myślałem, że najeżdżam na łóżko i wyskakuje jakiś napis skrzynia. No tak, no miksturek już chyba jednak tych olejowych nie będę podnosił, ale wyczuwam lekkie opóźnienia. Miejmy nadzieję, że coś strasznego się zaraz tutaj nie stanie. Czekamy na pierwszych przeciwników, idę po drodze prosto do siedliska. No, szczurowi darujemy życie, tak? <laughs> Pierwszy przeciwnik spotkany na koszmarze zostanie oszczędzony. No tutaj już może nie do końca. No zęby. Jakieś super ofensywne, może one nie są, jeżeli chodzi o obrażenie, ale ilość tutaj naprawdę robi robotę. I teraz tak, mamy tę różdżkę, dzięki której mamy 5 do many za każdego zabitego przeciwnika. No niby nieźle, ale fajnie by było, jakbyśmy jeszcze wykombinowali jednak... No fajnie by było tira gdzieś włożyć, co najmniej jednego. No jak tą włócznia na hita mamy takiego szczura przykładowo. Trzeba się dobrze ustawiać z tą włócznią i damy radę. Mogłem więcej many ze sobą wziąć. Bo jednak 5 many za każdego zabitego przeciwnika to nas tutaj jakoś super na pewno nie ustawi. Oho. Jeden element zbroi z kości już tutaj się wyłączył, widzę. Idziemy. Siedlisko zła, dostaniemy punkcik. Do drzewka to włożymy sobie dalej tamy. W co ja teraz tam wkładam? W ten.
Więzienie z kości, dzięki czemu mamy zarówno bonus do naszej włóczni, do zębów, jak i do zbroi z kości. Wszystko ładnie się kombi, wszystko ładnie trybi. No na razie jeszcze żadnej miksturki many nie użyłem. Nie, czy użyłem? Nie, chyba użyłem, bo tutaj mi brakuje, to jakoś chyba nieświadomie kliknąłem. Albo nie kliknąłem, bo ja tutaj zmieniałem pasek, jak robiłem te zakupy tam przecież w piątym akcie. Zaraz, zaraz, ja chyba na to nie zwróciłem tu uwagi. Brakuje nam jednej fioletowej miksturki, tam chyba w skrzynce jakieś miałem, co? Czy nie miałem? Jak to tam było z tym? Musimy to wszystko tutaj sobie... Ojć, ta, procek, świetnie. Ja gram w okienku, przypominam. Muszę się tutaj przyzwyczaić, bo zanim zacząłem nagrywać tutaj ten koszmar, to jednak przerwę miałem. Wy to macie odcinek po odcinku cały czas, ale ja tutaj sobie, wiecie, taką przerwę zrobiłem dosyć sporą. W międzyczasie grałem w wiele innych gier, ale żadna nie była odpalana w oknie. Ale spokojnie, zaraz ja się tutaj do wszystkiego przyzwyczaję. Będzie luzik. Masowo giną, mana się odnawia. No na razie nieźle to działa. Mimo wszystko fajnie by było jeszcze jakąś runkę tir w jakimś fajnym hełmie sobie skombinować. Czy ja będę chciał jakieś olśnienie robić na koszmarze? Czy powinienem szukać jakiegoś czteroslotowca w broni drzewcowej? Znaczy tamta to akurat wypadła włócznia, no ale tak ogólnie się zastanawiam. Okej. Nie będziemy mieli problemów w robaczym gnieździe. <laughs> To tak na przyszłość. Często jest tak, że się martwię o to robacze gniazdo, ale tym razem, jeżeli chodzi o włócznie z kości i to przebijanie na wylot, to robacze gniazdo jest nam totalnie niestraszne. Muszę lepiej celować tutaj. Widzę, lepiej się ustawiać. No i teraz by się przydało kliknąć manę, ale to najlepiej w momencie, jak będziemy mieli strzelać jakąś serią, na przykład teraz, nie? W ogóle muszę inaczej to zrobić. Muszę zrezygnować chyba z jednego rządka tych fioletowych i <clears throat> jednak będziemy mieli tutaj drugi rządek na manę, podejrzewam. Przynajmniej przez jakiś czas. Okej. Szukamy gorejącego trupa. No, bo ta mana się tutaj jednak będzie kończyć. No, zginie ktoś, uzupełni mi manę? Nie, teraz. Strzelamy masowo. Oj, ta jeszcze jedna włócznia za dużo poleciała. Dobra, tutaj sobie kliknę, uleczę się, podniosę kolejną miksturkę. Jest! Jest gorejący trup. Okej.
Tę czwóreczkę muszę tutaj klikać tak troszkę niefortunnie. Mogłem też to trochę inaczej ustawić, ale dobra, niech będzie. Pokonane, zaklęte zimno mu wylosowali, oczywiście mana nie poleciała. Poleciało dużo mikstur leczenia, ale bez many. Tak, stanowczo potrzebujemy jeszcze jednego rządka z maną. Ale myślę, że tak czy siak damy radę to siedlisko tutaj oczyścić. Zostało 5 potworów, no to chyba wyjdzie, tak jest. Zbroja płytowa, najemnik co on tu... Aha, on ma przecież tę fajną. Tu jakiś dwuslotowiec poleciał. Zabierzemy tę zbrojkę ze sobą z tego względu, że i tak wracamy zaraz do Akary,
To wystarczy, żeby zaskarbić sobie zaufanie łotrzyc.
która będzie nam dawać punkcik do drzewka. No to od razu sobie zbrojkę sprzedamy, taką płytową. No i zbroja z kości zostanie tak bardzo delikatnie wzmocniona, o ile tam chyba o 15 punktów absorpcji za więzienie z kości. Z samego więzienia chyba nie będę korzystał. Jakby ktoś pytał, to jak się korzysta z żelaznej dziewicy, to działa to również z więzieniem z kości, ze ścianą z kości. Ogólnie jak coś atakują wrogowie, coś trafią, wszystko jedno co, może być to więzienie. Kurde, mi się myli tutaj cały czas, niepotrzebnie te zęby na przykład tutaj użyłem, znaczy tych zębów. Ale spokojnie, ja się tutaj do wszystkiego przyzwyczaję, będzie dobrze. Tutaj zęby już takie bardziej wskazane. No i myślę, że tak sobie czasem troszkę więcej pochodzę tutaj jednak. Myślę, że jakąś kryptę, jakieś mauzoleum sobie pewnie zrobimy. Dajcie mi manę. Mikstura odtajania. Patrzcie, jaki dzielny najemnik <laughs> bije przez ścianę tutaj. Nie, nie, są jakieś lagi, takie delikatne opóźnienia. No, znowu się pomyliłem. Okej. Jednak muszę bardziej się skupić na tej włóczni. Te zęby to tylko naprawdę jak na przykład będziemy chcieli rozpracować jakieś obozowisko upadłych, coś takiego, chmara tego będzie, no to można wtedy strzelać zębami, to jest takie bardziej ekonomiczne. Okej, idziemy do Akary. Sprzedamy jej zbrojkę, weźmiemy punkcik.
Jestem Udał. Witaj w imieniu zakonu.
Za 10 tysięcy ponad zbroja, no i teraz z tą maną, ja bym jednak wziął jej trochę więcej. Zrobimy tak, to nie jest mi potrzebne i mam nadzieję, że mikstur leczenia to ja tutaj jakoś nie będę musiał używać za bardzo. Wezmę więcej tej many, żebym jednak nie musiał aż tak bardzo celować, skupiać się na tym, tylko więcej, żebym mógł sobie tak pospamować. No i teraz zobaczymy, jak to dokładnie będzie tutaj działać. Tak jest, dajemy punkciki w więzienie z kości, czyli dostajemy 15 punktów absorpcji więcej. Mamy w tej chwili, patrzymy na maksymalne 568.
584. No szału nie ma z przyrostem, ale mówię, to działa aż na trzy nasze inne skille, z których korzystamy tak naprawdę, czy tam czary, a nie skille. Pierwsze zadanie wykonane, idziemy na Krwawą Orlicę. No i tak sobie będziemy pomalutku robić ten koszmar. Mam nadzieję, że jakichś tutaj problemów nie będzie, pod warunkiem, że ja tu będę wszystko dobrze klikał. Okej, mamy bossa, rozwalonet. Okej, jest kasiorka, rodela to nie, mikstury, jakieś leczenia się na razie nie przydają. Ups, no szybkie, co? Najemnik zbagowany nie jest, także może na siebie brać tych wrogów. Jest mana, no manę będę podnosił, ale no, znaczy dobrze działa to 5 za każdego zabitego przeciwnika. Fajna sprawa. Jak nie mamy takiego lśnienia... Cyk, zaklęte zimno, mikstury wzmocnienia zbieramy. O, teraz to leci mana tutaj masowo. Dobra. Strzelamy sobie. Wzmocnienie, wzmocnienie. Dobra, póki... O, płytowy pas mogę wziąć, a nóż widelec coś lepszego niż mamy. Dymiącą kulę na sprzedaż, kolejna miksturka, znowu mana. No, w tym tempie to mi się plecak zapełni szybko tymi miksturami. Dobra. Trafiamy zawsze, pod warunkiem, że dobrze wyceluję wskaźnikiem myszki, to trafiamy zawsze we wrogów, nie ma żadnego testu na trafienie, blok też nie działa u wrogów. To jest wielka zaleta, jeżeli chodzi o DPS-y samego tego typu zaklęcia. Jaskinia. Ja wiem, jaskinia, jaskinia. No wejdźmy sobie, no zimny kruk, tak? O, i nie tylko. Możemy sobie wejść, tak dużo tej many leci, to sobie wejdziemy. Jeszcze więcej many. Poza tym musimy szukać tych klejnotów. Nadkruszona czaszka, no to może sobie daruję jednak. Szału nie ma, jeżeli chodzi o cenę. Ostrożnie z tym krukiem. Odporność na zimno mamy 44, no. I tak lepiej niż te inne odporności. Dobra, będę starał się jednak tę zbrojkę odpalać. Pomalutku, pomalutku ona będzie coraz lepsza. Okej, tutaj sobie pozwolę na zęby. Tutaj też. Dobra, używamy many i spamujemy, póki... Bo wiecie, jak klikam w manę, to ona się odnawia przez jakiś tam czas. Przez ten czas można właśnie spamować. I tak sobie zapełnimy całą kulę z maną. Zapewne. Okej. Tutaj jeszcze jakiś szaman się uchował. Mamy go na hita. No delikatne opóźnienia są. Nic groźnego tak naprawdę.
Ale na pewno bywało lepiej. Ups.
Jestem przeciążony.
Aha, już przeciążony. No i musimy dotrzeć. O, jest kapliczka klejnotów, super, super. Okej. Dobra, spamujemy, skoro... A, strasznie szybko mi się zapełnia ta kula, nawet... Aha, bo tu była super chyba mikstura many, nie? Jakoś tak ją kliknąłem. Czy tu jakaś mikstura many wypadła? Nie. Sprawdźmy, czy nie mamy jakiegoś zbędnego innego klejnotu. Nie mamy. Mamy tylko rubin, więc... Mamy w tym momencie doskonały rubin. Brakuje nam tylko jednego doskonałego kamyczka, żeby sobie zrobić pryzmatyka. No i już będę czuł się pewniej na tym koszmarze, jeżeli chodzi o defensywę. Głównie musimy uważać na obrażenia fizyczne, zwłaszcza obrażenia fizyczne strzelców, łuczników, oszczepników, jakichś tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o fizyczne obrażenia w zwarciu, no to tylko na takich szybkich przeciwników trzeba uważać. Oho, czyżby to był zimny kruk? Tak jest, oto zimny kruk. Rozwalone. Tak, włócznia z kości, super, co? Dajemy radę.
Potrzebuję many.
No, mana szybko zeszła, ale to nic. Oho, oho, już gdzieś tam ucieka. Co tutaj zostawili nam? Kolcze rękawice. Co ja mam za rękawice w ogóle? Aha, takie z odpornością. No to fajnie, żeby jednak było. No, ale może jakieś lepsze poleciały. Weźmy je sobie. Mamy pasek do sprawdzenia, rękawice, zwoje identyfikacji, coś mi tutaj nie chcą lecieć. Wypijemy sobie miksturkę, podniesiemy miksturkę. I tu pewnie zimny kruk pilnował, tak mu wyszło w sumie. Pewnie tu gdzieś pilnował zejścia na poziom drugi, co? Pilnował? Nie, to jest taki inny ślepy zaułek. No, taki w sumie dziwny układ, co? No ale dobra, fajnie by było jednak znaleźć sobie złotą skrzyneczkę, skoro już tutaj zszedłem. To się rozejrzymy w jaskini. No i będę chodził sobie po tych lokacjach pobocznych. Zajdziemy właśnie do mauzoleum, do krypty. To na koszmarze będą trochę większe lokacje niż na normalu. Pójdziemy sobie do czeluści może. Będzie fajnie. Dobra, tutaj nic nie ma specjalnego. Najemnik tam ostatnio awansował, tak? 40% odporności. Nieźle to wygląda. Kapliczka umiejętności jak najbardziej. Sobie załączymy tutaj zbroję z kości. I mamy przez pewien czas zwiększone obrażenia teraz, tak solidnie. 680, tutaj w przypadku zębów 161, niby dużo mniej, ale jednak na takie wielkie chmary potworów Które mają niewiele punktów zdrowia, no to można śmiało takimi zębami atakować. Zwłaszcza jak to są grupy takie właśnie rozproszone, także włócznia z kości nie może tego fajnie przebijać na wylot i atakować kolejnych, no to wtedy sobie zębami można spamować. A oto i przeciwnik idealny pod włócznię z kości, bo tak fajnie sobie tutaj szli taką zbitą grupką. No, jeszcze idą. No to dwóch bossów tutaj, tak? Było pod rząd jakoś tak. Olejowa mikstura, tego już nie zbieramy. Ametyst poleciał, może być. No, klepnięcie mają. Jednak nie, wolałbym blisko nie podchodzić. To jest taka postać do trzymania się na odległość, typowa. I tak, ametyst na pewno bierzemy, to wzmocnienie. O, jeszcze trzeci bosior, a najemnik znalazł czwartego. No to to jest fajne miejsce, co? Dobra, pokonane. Dodajmy najemnikowi miksturkę. W komentarzach proszę pisać, jak się daje miksturkę najemnikowi. Znaczy chodziło mi o to, że pytać się, no nie? Nikomu nie odpowiadać, tylko się pytać. Bo to jest przecież tajna, tajemna wiedza. Nikt nie może wiedzieć, także jak ktoś się zapyta, to proszę nie pisać. Nie? Bierzemy więcej wzmocnienia, chociaż ta mana to będzie szybko schodzić. Wzmocnienie to raczej nie za często, jeżeli się trzymamy z dala. Więc nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, żeby zapychać się tymi miksturami fioletowymi. Te zombiaki nawet odporne. Pewnie mają jakąś odporność na magię delikatną. Oho. No i czuję, teraz było opóźnienie. Łuczniczka oberwała włócznią z kości, ale dopiero później system zareagował. Dobra, weźmy sobie manę. Tę jedną manę zostawimy. No nie ma problemów z maną, jest okej. I najemnik sobie też świetnie radzi. No też za wiele obrażeń mu nie zadają, bo jednak szybko giną. Zanim wrogowie się zdążą rozkręcić na najemniku, to popadają wszyscy. Okej, sam nasz najemnik jakichś wielkich obrażeń to on tutaj nie ma. No i nie ma mieć. On to ma taką, tutaj daliśmy mu, pamiętacie? Znaczy ja mu dałem, wiecie, tam na tej sklejce. Tylko po to, ponieważ ma tutaj 26 do życia, czyli taka lepsza defensywa. Bo on tu nie ma zabijać, on ma tylko wystać z aurą.
Aczkolwiek ten bonusik do życia z tej broni to stanowi tylko taki niewielki procencik jego puli ze zdrowiem. Także szału nie ma. Dobra, mamy w każdym razie złotą skrzynkę, czyli wychodzimy stąd. No nawet w sumie chodźmy sobie tędy, będzie chyba szybciej, nie? Przy okazji załatwimy jakieś sprawy u Akary, zidentyfikujemy przedmioty. Tutaj kilka mamy takowych, na przykład pasek słaby, rękawiczki słabe. O, no tu no, 3000, no słabo. Nowa mrozu i lodowata zbroja, słabo to sobie system ceni. Ale tutaj 25 tysięcy zdecydowanie lepiej. Okej, kluczyki są, portale są. W sklepie tam nie musimy niczego szukać. I teraz tak, no właśnie. Brakuje nam ametystu i ametyst wpadł. Potrzebujemy jednego bez skazy lub jednego takiego po prostu zwykłego lub kapliczki klejnotów. Mamy tutaj, widzę, trochę tych fioletowych jeszcze. Ja tu sobie stransmutuję, ale chyba nie będę ich podnosić. Nie na tym etapie. Jakby coś się złego stało, byśmy je tutaj pozużywali, no to może się skuszę. Weźmy jeszcze tutaj, zróbmy transmutację tych malutkich. 46 tysięcy do zdeponowania. Pomalutku zbliżamy się do pierwszego miliona, którego nie musieliśmy ukraść. Okej, jak tam z czasem stoimy? Zdążymy zabić krwawą orlicę, myślicie? Chyba się uda. Jak się uwezmę tutaj, zawezmę zimna równina. Jeżeli najpierw nie będę chciał wejść do krypty i mauzoleum, tylko ją po prostu tam ubić, no to powinienem dać radę. Idziemy. Mana jest jakby co. Nawet tutaj jeszcze jedna miksturka w plecaku. Zbroja z kości naładowana. Po drodze idziemy na cmentarz. Okej. Partyzanę chcecie, żebym sprawdził? Czy nie ma 4 slotów? No, lśnienie ciężko by było zrobić tutaj. Musiałbym, wiecie, na hrabinę może pochodzić coś. A pewnie nie będę chodził. Niby to jest, wiecie, Battle.net, czyli sobie zgodnie z założeniami mogę na takie coś pozwolić, żeby pochodzić, pofarmić, poekspić. Ale na hrabinę chyba nie będę szedł. Co nam wypadnie z run, tak po prostu. Po drodze gdzieś to nam wypadnie. Nie będę chciał chyba tych run dofarmiać.
Jeszcze gdybym miał jakieś wielkie problemy z tą maną, by mnie to drażniło, no to może bym się skusił, żeby to olśnienie jakoś przyspieszyć, w ogóle próbować je zrobić, ale udało się znaleźć fajną teruszkę plus 5 do many za każdego zabitego przeciwnika, to sobie jakoś poradzimy. Jeszcze jakbyśmy gdzieś tira włożyli, to już w ogóle by nie było problemów. Problemu. Ostrze wymiarów, topaz, rubin ze skazą, to tak trochę średnio, dużo many leci. Co my tu mamy? Bishibosz, no to jak najbardziej. Dobra, o tutaj zęby jak najbardziej wskazane, idealnie. Tutaj młócimy wszystko, jak wam się podoba? 77 złotych monet. Ciężka kusza, mana, no dobra, niech będzie jeszcze jedna. Leczenia nie potrzebujemy, no chociaż właściwie mogę sobie kliknąć, bo nie jestem uleczony na maksa. Zaraz poziomik w ogóle wskoczy i nam się zregeneruje i zdrowie, i mana. Tak jest, właśnie teraz. Co my tutaj dawaliśmy? Zręczności nie potrzebujemy, siły na razie nie musimy dawać, nie mamy jakiejś super zbroi tam do założenia, więc jedziemy w żywotność chyba. No i tutaj myślę, że dalej więzienie z kości. Tutaj już mamy absorpcję 95, tutaj prawie 700 obrażeń od magii, tak patrzę na te maksymalne, odpalimy sobie tu, no będzie cmentarz. Pierścionek wypadł, tu się czają. Oj, muszę lepiej celować tym kursorem w tym oknie. Kamienne pola, no nie trafiłem. Ale tu gdzieś blisko było rozgałęzienie, nie? O, tutaj zęby, jak najbardziej, super, działają. Tutaj włócznia. Jak tam klucze? O, wezmę sobie zwój identyfikacji. Kasę podnosimy. Tak, tutaj było rozgałęzienie, już widzę na mapce. Nope, to nie. Zostajemy przy obrażeniach. Czy zdążę z tą kapliczką dobiec do Krwawej Orlicy? Aha, no i sprawdzałem w ogóle teraz ten bonusik.
Potrzebuję many.
No, już kapliczka zgasła. Te bonusy sprawdzałem z kapliczką za wzięcie poziomu. Tak naprawdę to mamy 600 obrażeń od włóczni z kości, a jeżeli chodzi o zbroję, mamy 75 absorpcji. Okej, tutaj zęby wskazane, bardzo dużo przeciwników z małą liczbą punktów zdrowia. Okej. No, taka masówka.
Oho, no tutaj myślę, że włócznia jednak, bo tacy zbici w kubkę. Nekromanta, no ale co jakiś czas go tam smerają, ta zbroja nawet tam coś absorbuje. Nie zostaje zdjęta na hita, jakby nie patrzeć. Także podoba mi się. Jest szaman. Antidotum chyba nam się tutaj na razie nie przyda. No i mamy cmentarz.
Zbyt wiele pustych grobów.
Zbyt wiele pustych grobów, no ciekawe czemu. Maska. Katana by była zielona, tak? To już wiemy. Albo oblicze Blackthorna, czy jak to się tam wymawiało. Jeżeli byłaby unikatowa.
Za mało many.
Nie chcielibyśmy chyba żadnej z nich. Dobra, gdzie ta orlica straszliwa? Tu jest. A, ma teresy niezłe. Znaczy ona życia ma dużo ogólnie. Ale spokojnie. Póki się będzie trzymać w pobliżu tych swoich zombiaków, to przy okazji będziemy również zombiaki zahaczać tą włócznią.
Za mało many.
Ojć, wyjechałem poza okienko.
Potrzebuję many.
Mam ją na celowniku. Nawet jak wyjdzie poza ekran, to będę w nią strzelał. Nawet nie muszę za nią wtedy ganiać, bo jak ona wychodzi poza ekran, to później już nie jest taka skłonna, żeby odbiegać. Praktycznie sobie stoi w miejscu i można ją szybko załatwić. Okej, napierśnik żółty poleciał, możemy wziąć sobie. W ogóle głowa jakaś fajna, żeby pod te włócznie z kości poleciała, bo tutaj mamy tylko jeden do włócznia z kości, no szału nie ma. Jakaś taka fajna, szara głowa z miejscem na klejnot, chociaż jednym.
Spoczywaj w pokoju.
Jakaś tam włócznia z kości plus 2, coś w ten deseń i już byłbym bardzo zadowolony. Dobra, słuchajcie, tutaj zakończymy sobie odcineczek. W następnym odcinku myślę, że... No takie słabe. Znaczy mogę skoczyć tutaj sobie, się ogarnąć jeszcze. W następnym odcinku zrobimy sobie kryptę i mauzoleum na pewno.
Pozdrawiam. Nie mogę.
Ona nie może uwierzyć, że zrobimy kryptę i mauzoleum, nie wiedzieć czemu.
To witam.
Może tam coś ciekawego znajdziemy. Może brakujący kamyczek do pryzmatycznego amuletu na przykład. 9 do życia, szału nie ma. Te pierścionki fajne mamy naprawdę. Aha, no i w ogóle ten... 30% szybsze rzucanie czarów, jeszcze mielibyśmy bonusik do szybkości rzucania czarów. Ja myślałem, że przy 30 nie ma kolejnego progu. Jest próg przy 10, przy 20, przy 30 też. Dopiero przy 40 nie ma progu. Tak to działa u nekromanty.
Także jakby jeszcze gdzieś dyszka wpadła, w amulecie na przykład, no właśnie w jakimś pierścionku, tylko że my mamy naprawdę fajne resy w pierścionkach, także ciężko by było. Ale jeszcze moglibyśmy naszą włócznię przyspieszyć delikatnie. Tam DPS-y chyba o prawie 10% byśmy mogli zwiększyć. Bo tak to te progi działają. Tutaj sobie zrobię transmutację. Okej. No i w następnym odcinku idziemy robić kryptę i mauzoleum i może jeszcze coś tam jeszcze zdążymy zrobić. A tymczasem ja was żegnam, trzymajcie się, na razie.